Szybko!
Hop i hop! I hop i hop!
Hej, Filipie, szybko! Nareszcie się zaczęło!
A? Co masz na myśli?
To pole, Filipie! Zaczęły rozsiewać swoje nasiona! Och, to piękny widok!
Jasne, muszę tylko skończyć poranną gimnastykę, bo to bardzo ważne.
Nie żartuj! Filipie, to pole rozsiewają swoje nasiona tylko raz w roku.
O, opowiedz o tym Guciowi. Jestem pewien, że to go zainteresuje.
Wasza wysokość, gdzie mamy złożyć pyłek głogu?
Cóż, no...
Za chwilę dowiozą mleczko pszczele.
Nowa kompozycja nektarów. Podoba się?
Robotnice czekają na zewnątrz.
Ile komórek przeznaczyć na żłobek?
O!
Oto harmonogram zbiorów.
Powstaje nowy magazyn miodu.
I co z tym nektarem?
Och.
Trzeba ocenić jakość plastrów. Wasza wysokość.
Guciu!
O?
O, wasza wysokość! Chcesz zobaczyć, królowo, coś niezwykłego o tam?
Trzeba powiększyć ul.
Znakomicie, na wszystko się zgadzam. Niedługo wrócę do ula.
Ależ, wasza wysokość, dokąd się królowa wybiera?
Potrzebuję świeżego powietrza. Spacer dobrze mi zrobi.
Spacer? To nierozsądne, wasza wysokość, i bardzo niebezpieczne. Bez ciebie nasz ul... Ach, a zatem zrobisz, królowo, jak uważasz.
O, wasza wysokość! To dla mnie wielki zaszczyt. Zechcesz mi towarzyszyć?
Sama nie wiem.
Jestem przekonana, królowo, że ten widok cię zachwyci.
Mówisz widok? Jaki widok ma mnie tak zachwycić, Maju?
To pole rozsiewają swoje nasiona. To wygląda, jakby w środku wiosny szalała śnieżyca.